Białystok ma mistrza świata. Został nim Tomek Kudaszewicz. Z imprezy paralotniarzy w Czechach Białystok przywiózł dwa brązowe medale zespołowo oraz indywidualnie jeden złoty.
Tomasz Kudaszewicz, mistrz świata w paralotniach. Z czym to się je? Mało kto wie o tym sporcie. Co to są te paralotnie?
Paralotnie, no tak, to prawda, chyba są jeszcze mało rozpowszechnionym sportem. Jest to zmodyfikowany, powiększony spadochron, yy, sterowany. No, ta modyfikacja przez naście lat doprowadziła do tego, że paralotnie latają już prawie tak jak szybowce. Możemy wyłączyć silniki w górze, możemy korzystać z termiki. Są bardzo doskonałe, bezpieczne. To były szóste Mistrzostwa Świata paralotni z napędem. Startowały cztery klasy. W tym roku lataliśmy w Czechach, w Nowym Meście nad Metują. Bardzo ładne miejsce, blisko Polski.
Czy to jest sport bezpieczny?
Jest coraz bezpieczniejszy. Konstrukcje skrzydeł na tyle się rozwinęły, są praktycznie nowe rozwiązania, skrzydła samostateczne. Zresztą fajnie, bo polskiego producenta. trzydzieści do pięćdziesięciu procent pilotów korzysta ze skrzydeł polskiego producenta Dudka.
Ten sport jest bezpieczniejszy, a czy on jest kosztowny? Czy każdy może go uprawiać?
Jeżeli chodzi o sporty lotnicze, to na pewno jest naj, najtańszy sport. Myślę, że jeżeli nikt, pilot nie ma problemów, znaczy przyszły pilot nie ma problemów z błędnikiem, ma zdrowe nogi, naprawdę latają koledzy, którzy mają powyżej pięćdziesięciu, powyżej sześćdziesięciu lat. Kolega z Białegostoku ma właśnie powyżej pięćdziesięciu, a lata w kadrze, był ze mną na, na zawodach, zdobył również medal zespołowy, brązowy.
Z czego składa się właściwie motolotnia? Paralotnia.
Paralotnia, tak. To znaczy w ogóle jest kilka rodzajów paralotni. Ja latam na takiej odmianie, tak jak widać, wózek trzykołowy. Z tym, że to się zmienia. W ciągu roku ja latam w różnych zawodach. Teraz na przykład będziemy jechać do Air Show, na Air Show do Radomia i tam będę latać biegnąc z nóg, bo podstawowa w ogóle klasa, która powstała, to był start z nóg. Takie cudo waży dwadzieścia dwa kilo. Zakładamy to na taki, na, na szeleczkach typowo, plecak taki z silnikiem na plecach i, i, i przy dwudziestu dwóch kilo nie ma najmniejszego problemu, wystarczy się rozbiec kawałek i to leci. Ja mam odmianę na kołach. Taki wózek dołożony do, do normalnego właśnie plecakowego napędu zwiększa wagę o jakieś dziesięć dwanaście kilo. Ta część jest potrzebna do tego, żeby osłonić śmigło. W momencie skrzydło, dzisiaj niestety nie będziemy tego podpinać, bo, bo pada deszcz, ale w te karabinki podpinamy czaszę Skrzydło i te skrzydło przed startem jest rozłożone w ten sposób, że linki przechodzą do tyłu. Gdyby nie było tej osłony silnika, w momencie startowania one by były za blisko śmigła, ono by je pokroiło po prostu. W momencie, gdy już skrzydło jest nad nami, te linki układają się pionowo i wtedy ta osłona nie jest zupełnie potrzebna.
Ale spadochronu pan nie ma.
Mam spadochron zapasowy, zakładam go, jeżeli latam wyżej. Do niektórych konkurencji nie ma sensu zakładać spadochronu, a to dlatego, że cały lot odbywa się na wysokości od pięciu do dziesięciu metrów i pochwalę Białystok, no ja siebie też pochwalę, <laughs> mam rekord świata akurat na jednej z takich konkurencji na tych zawodach w Czechach, ale ogólnie Białystok jest traktowany jako yy, miasto, z którego yy, najlepsi jak gdyby slalomowi piloci pochodzą.
Tomek ustanowił również rekord świata w slalomie koniczynce w klasie P L jeden.